Witam serdecznie na dzisiejszym otwarciu. Bardzo jest nam miło, bardzo się cieszymy z tego powodu, że naszą uroczystość uświetniło parę prominentnych osób. Tutaj bym chciał zacząć od pani Radziszewskiej, sekretarz stanu, pełnomocnik rządu do spraw równego traktowania. Podziękujmy brawami za przybycie. Witam naszych parlamentarzystów, panią Domicelę Kopaczewską, poseł Rzeczpospolitej Polskiej. Witam pana Andrzeja Persona, senatora Rzeczpospolitej Polskiej. Również niezmiernie miło jest mi powitać panią Barbarę Bielicką-Malinowską, przewodniczącą Europejskiej Unii Kobiet sekcji polskiej. Witam serdecznie panią Krystynę Zamysłowską i pana Piotra Kuleszę z Muzeum Kinematografii w Łodzi, którzy tę wystawę przygotowali. Przepraszam, jeśli kogoś nie pamiętam, ale nie, tutaj to tak duży mężczyzna, to nie da się nie zauważyć. Witam pana Sławomira Kobyścia, członka zarządu województwa kujawsko-pomorskiego. Przepraszam, jeśli kogoś pominąłem i oddaję już głos pani minister. Bardzo proszę.
Dzień dobry, ja witam bardzo serdecznie. Bardzo dziękuję gospodarzowi, że umożliwił nam to dzisiejsze fantastyczne spotkanie. I ta wystawa, która dzisiaj gości w murach muzeum, jest okazją do zaprezentowania Poli Negri, naszej bohaterki, również po raz kolejny jako bohaterki tej książki. Tym bardziej to ważne, że już wiemy, że Pola Negri będzie naszym wizerunkiem, kobietą, sylwetką Polki, która będzie sławiła Polskę w Unii Europejskiej w czasie naszej prezydencji. Pewno Państwo wiecie, że trwają prace nad starym filmem z udziałem Poli Negri, nad cyfryzacją tego filmu i film będzie pokazywany w czasie naszej prezydencji, czyli Pola Negri jest najlepszą wizytówką Polski. Zresztą ona jedna tak wielki sukces osiągnęła w filmie i rzeczywiście była i jest postacią wyjątkową. Dlatego jest również bohaterką tej książki, która nosi tytuł Kobiety niezapomniane. Ale ponieważ dzisiaj mamy Dzień Poli Negri, to ja z chęcią sama obejrzę wystawę, dziękując Państwu, bo już rzuciłam okiem, jest rzeczywiście bardzo piękna i bogata w ilustracje. I dziękuję, żeście Państwo przybyli.
Myślę, że zbliżamy się już do tego momentu, ażeby cokolwiek powiedzieć o wystawie. Także proszę uprzejmie panią Krystynę Zamysłowską o zabranie głosu.
Dzień dobry Państwu. Bardzo serdecznie Państwa witamy i cieszymy się, że tak licznie przybyliście tutaj do muzeum. Jest nam niezmiernie miło, że Pola Negri powraca do swoich rodzinnych stron. I powiem kilka słów o wystawie. Jest tutaj współautor scenariusza i współkurator tej wystawy, Piotr Kulesza. Ta wystawa została zrobiona przez Muzeum Kinematografii w Łodzi. Prace nad wystawą zaczęły się kilka lat temu, ale takim bodźcem, który przyspieszył przygotowanie i produkcję tej wystawy, to było ukazanie się w 2006 roku w Stanach Zjednoczonych filmu dokumentalnego o Poli Negri pana Mariusza Kotowskiego Życie jest snem w kinie. Dzisiaj będziecie Państwo mieli okazję, żeby ten film tutaj zobaczyć. Początki pracy przy tej wystawie były dla nas bardzo trudne z uwagi na to, że jak zrobiliśmy kwerendę w polskich placówkach muzealnych, w archiwach, w Filmotece Narodowej, w zbiorach prywatnych, okazało się, że bardzo mało jest materiału dotyczącego tak wielkiej gwiazdy. Jakieś pojedyncze afisze były, najwięcej było właściwie pocztówek z jej wizerunkiem. I wystawa już jakby była zaplanowana, było zaplanowane otwarcie, ale mieliśmy jeszcze sporo czasu i zaczęliśmy szukać po archiwach zagranicznych. Wystawa właściwie w większości powstała w oparciu o materiały, które udało nam się z różnych niemieckich przede wszystkim instytucji ściągnąć, między innymi z Bundesarchiv, z Deutsche Filminstitut, z Muzeum Filmu we Frankfurcie, w Berlinie. Również przeszukaliśmy archiwa holenderskie. Mieliśmy sporą pomoc ze strony Mariusza Kotowskiego, który też przesyłał nam materiały ze Stanów Zjednoczonych i tak powstała ta wystawa. Ona ma charakter objazdowy, co nie znaczy, że raz ją wyprodukowaliśmy i ona sobie jeździ po świecie. Ona jest ciągle uzupełniana, napływają do Muzeum Kinematografii materiały, nowe plakaty i my ją uzupełniamy. Wystawa była pokazywana od 2007 roku w kilku placówkach muzealnych w kraju, ale największym zainteresowaniem cieszy się za granicą. Tam Pola Negri jest bardzo, bardzo osobą bardzo znaną. Była pokazywana w kilku miastach w Niemczech, między innymi w Norymberdze, w Stuttgarcie, w Düsseldorfie, w Wilnie, w Odessie i cały czas jakby krąży po Europie.
Efekty naszej pracy możecie Państwo dzisiaj tutaj zobaczyć. Ja tylko powiem jeszcze, Piotrze, pokaż. W 2007 roku, jak zrobiliśmy wystawę, ukazał się ten katalog w wersji polsko-niemieckiej. Później przybywało coraz więcej materiałów i dzięki Polskiemu Instytutowi Sztuki Filmowej i pomocy ze strony Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego udało nam się już album znacznie bogatszy wydać i ten album jest w wersji polsko-angielskiej. Ponieważ ten jest archiwalny egzemplarz, pozwolę sobie panu dyrektorowi do archiwum muzeum wręczyć. Proszę Państwa, i jeszcze tylko powiem, że przewodnikiem po wystawie są teksty zaczerpnięte z autobiografii Poli Negri, także oglądając ekspozycję i czytając te teksty, mam nadzieję, że będziecie Państwo mieli wrażenie, jakby to Pola po ekspozycji oprowadzała. Serdecznie zapraszam do obejrzenia. Dziękuję.
Serdecznie dziękuję kolegom z Muzeum Kinematografii za przygotowanie tej wystawy, której walory, myślę, Państwo docenią. Co do wydawnictw poświęconych Poli Negri, oprócz tych rekomendowanych, tego albumu rekomendowanego przez panią minister i tego wydawnictwa muzealnego, mamy skromny swój folder, też oferujemy Państwu, jak również świeżą, dopiero co wydaną biografię Poli Negri pana Kotowskiego. Wszystkie te publikacje będą dostępne przez cały czas trwania wystawy u nas tutaj w muzeum. Proszę Państwa, już myślę, że merytorycznie wyczerpaliśmy ten nasz wstęp. Ja na koniec chciałem podziękować również osobom, które realizowały wystawę, przede wszystkim panu Adamowi Zaporze, komisarzowi wystawy. Panie Adamie, czy pan jeszcze chce coś dodać, czy już?
Znaczy jeszcze.
Jeszcze jednak, tak? Przełamiemy troszkę ten monopol.
Znaczy, ja przede wszystkim chciałbym podziękować Państwu z Muzeum Kinematografii z Łodzi za naprawdę fenomenalną wystawę, za to, że mogliśmy i możemy gościć ją we Włocławku. Także Pola faktycznie prawie wróciła do domu, a tutaj z okazji tego, że prawie, chciałbym też podziękować Państwu z Lipnowskiego Towarzystwa Kulturalnego imienia Poli Negri za to, że dzięki nim mogliśmy opublikować naszą składankę towarzyszącą też wystawie, za udostępnienie zdjęć, za rozmowę. Także tutaj dziękuję też pani prezes Dorocie Łańcuckiej i nieobecnej niestety dzisiaj pani Dorocie Marcinkowskiej za pomoc przy tym wydawnictwie. Dziękuję Państwu wszystkim serdecznie za to, że zechcieliście poświęcić ten czas w ostatnią sobotę karnawału.
I spędzić ją razem z nami w towarzystwie najwybitniejszej polskiej aktorki, największej gwiazdy kina Poli Negri. Także dziękuję serdecznie.